Cześć, witam was wszystkich, z tej strony Szeri, zapraszam na kolejny odcinek z Warcraft 3 Reforged i lecimy dalej kampanię. Zaczynamy kampanię ludzi, tak? Skończyliśmy orków i teraz będzie właśnie kampania ludzi.
Doszły nas wieści o przegrupowaniu się orków.
Ostatnie ataki na obozy internowania są chyba wystarczającym dowodem.
To prawda, horda rzeczywiście ruszyła.
To niedopuszczalne. Mój lud nie będzie się bezczynnie przyglądał, jak horda gromadzi się u naszych bram.
Orkowie nie są naszym głównym zmartwieniem. Ile razy mam to powtarzać? Królu Terenasie, weź sobie do serca moje ostrzeżenia. Zaraza rozprzestrzeniająca się w krainach północy może okazać się szalenie groźna.
Zaraza wam, magom, pomieszało się już w głowach.
Nie odrzucajmy z góry tej teorii. Jeśli ta, jak mówicie, zaraza stanowi zagrożenie, co wypada nam czynić?
To proste. Mówiłem, że magowie Kirin Toru są gotowi do objęcia wiosek ścisłą kwarantanną.
Nie zgodzę się na żadną kwarantannę, póki nie zobaczę dowodów, ambasadorze. Mieszkańcy Lordaeronu dość się wycierpieli i bez bycia więźniami we własnym domu.
Ależ oni i tak są więźniami, dobry panie.
Co to ma znaczyć? Kim jesteś?
Ludzkość czeka zguba, nadciąga fala ciemności, a świat stoi na skraju wojennej otchłani.
Dość tego! Straż! Zabrać tego szaleńca!
Wysłuchaj mnie. Twój lud może się uratować tylko ruszając na zachód, do zapomnianej krainy Kalimdor.
Ruszać na zachód?
Powoli, ambasadorze. Nie wiem, kim jesteś, ani w co wierzysz, ale nie potrzeba nam teraz szalonych proroków. Nasze ziemie znalazły się w niebezpieczeństwie, ale to my zdecydujemy, jak najlepiej chronić nasz lud. A teraz idź! Idź precz!
Raz już zawiodłem ludzkość, ale to się więcej nie powtórzy. Jeśli nie jesteś w stanie unieść brzemienia, znajdę kogoś, kto to zrobi. Ostrzeżenie zostało przekazane. Ich los jest teraz w ich rękach.
Rozdział pierwszy. Obrona Strahnbradu. Niedawne powstanie orków w południowym Lordaeronie zmusiło przymierze do podjęcia zdecydowanych kroków. Król Terenas wysłał dwóch największych paladynów królestwa, swego syna księcia Arthasa i legendarnego Utera, światłodzierżcę, aby raz na zawsze położyli kres zagrożeniu ze strony orków.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Daj spokój z ceremoniałami, Uterze. Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i cierpliwości.
Ojcowskim prawem jest marzyć.
Sytuacja wygląda tak. Nasi zwiadowcy potwierdzili, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Orkowie szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad. Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Uterze. O mnie się nie martw.
Doskonale. Gdy wszyscy będą bezpieczni, spotkamy się w obozie orków. Uważaj na siebie, Arthasie.
No, dużo ludzi to nam nie zostawił. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Tak niedobrze. Dobra, w sumie czarów nie musi być widać, nie? Lecimy.
Światłość jest mą siłą. Mądry plan.
W tą stronę coś będzie?
Na honor.
Pewnie nie, ale
Jak najbardziej.
czemu by nie sprawdzić, nie?
Oczywiście.
Dobra.
Jak najbardziej.
Teraz tak, czy da się zniszczyć te budynki?
Na honor. Oczywiście.
Za mojego ojca, króla!
Lol, nie wiedziałem, że to się da niszczyć.
Zdrajca światłości!
Czyli da się zniszczyć dosłownie wszystko. No dobra, taka mała ciekawostka. Raczej.
Nic cię już nie uratuje.
Dobra, ale tak.
Poczuj mój gniew.
Najważniejsze jest, żeby te skrzynie przeszukać, bo w nich coś może być jednak.
Plugawy nędznik.
Czego ci trzeba?
I jeden niech pójdzie tu na dwie.
Co rozkażesz? Już biegnę!
Ale nie, tutaj też nic nie ma.
Jasne.
O, mikstura leczenia się znalazła.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Dobra, i po miksturkę biegnie.
Mądry plan.
No, zdziwiłem się, że po prostu wziąłem se, kliknąłem, a tu <laughs> lecimy dalej.
Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor.
Będziemy walczyć za Lordaeron! Łapcie za broń!
Jak najbardziej.
Proszę, nikt inny mi nie pomoże.
Dostaliśmy nowych tych.
Banda gnoli porwała mego synka, Timiego.
Ile dzieci ma?
Podobno mają kryjówkę gdzieś w lesie.
5 dzieci
Błagam, znajdźcie go i przyprowadźcie z powrotem.
i jeszcze jedno jej zginęło.
Pomocy, ratunku, proszę! Zamknęły mnie w klatce.
Twój rozkaz?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Zabierzcie mnie stąd. Ja chcę do domu.
Mądry plan.
Wielkie dzięki, panie. Przyjmij to w zamian.
Co dostaliśmy? A, ochronny pierścień.
Na honor.
No i dobrze.
Światłość jest mą siłą.
Powiedz tylko słowo.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Jakie masz rozkazy? Twój rozkaz?
Jakieś niebezpieczeństwo? Nic cię już nie uratuje.
Warto poczyścić sobie to wszystko.
Czego ci trzeba?
Ja pusto.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor.
A, tu są jeszcze skrzynie.
Zdrajca światłości.
One dużo nie dają.
Plugawy nędznik.
Ale zawsze.
Zdrajca światłości. Za mojego ojca, króla.
Tego jak uleczę, to zacznie mi się mana regenerować.
Jak najbardziej. Oczywiście. Nic cię już nie uratuje. Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej.
O.
To pułapka!
Braci!
Bierz ta wszystko, chłopy! Wszystko, co da się sprzedać!
O kurde.
Oczywiście. Służę światłości.
Powiedz tylko słowo.
Światłość jest mą siłą.
No. I teraz tak, paladyn zostaje otoczony nieprzeniknioną tarczą, która przez pewien czas chroni go przed wszelkimi obrażeniami. Zapewnia pobliskim jednostkom sojuszniczym dodatkowy pancerz. To weźmiemy. Bo czemu by nie?
Jakieś niebezpieczeństwo?
O, uleczeni zostali.
Oczywiście. Jak najbardziej.
No i gicior. Dobra.
Mądry plan. Na honor.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek!
Syndykat.
Zabierzemy im złoto tak samo jak innym.
Te bandziory zabrały mi księgę rachunkową. Bez niej stracę moją farmę. Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. Jest dla mnie bezcenna.
Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście. Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan.
No i trzeba dojechać bandziorów.
Znów paciorek!
Ja są paciorek. Chłopie, nawet nie wiesz, do kogo mówisz.
Na honor.
Mówisz do Arthasa.
Jak najbardziej. Nie trzeba mi się kłaniać.
Dobra, księga rachunkowa.
Oczywiście.
I teraz tak, to, to, to.
Plugawy nędznik. Jak najbardziej. Mądry plan.
No, grupka.
Światłość jest mą siłą.
Ilu? 6 rycerzy.
Na honor.
Dziękuję za pomoc.
Piechurów.
Proszę, weź to.
Znak uzdrowienia, te? Nic więcej. To i orki.
Oczywiście to. Ruszyli do ataku. Do broni, bracia!
Nie, to to. No i ten przez tego walczy? Myślałem, że kolizja jest tutaj.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Tu cmentarz, splugawiona ziemia.
Mądry plan.
To raczej tylko ciekawostka, tak? A że coś takiego tu jest.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan.
Zabierzcie to bydło tam, gdzie resztę.
Łódź łowców niewolników.
Ruszać się!
Ciekawe, po co im ludzie. Bo ogólnie wcześniej ludzie byli im po to, żeby zrobić portal, tak?
Jak najbardziej.
No ale to są chyba wydarzenia po tym, jak już orkowie tu są.
Na honor.
No tak, w sensie...
Oczywiście.
No tak.
Mądry plan.
Do ataku!
Już są splugawieni i tak dalej, no.
Jak najbardziej. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Twój rozkaz?
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor. Poczuj mój gniew. Oczywiście.
No i dobra.
Na honor.
Tu jest czysto.
Oczywiście.
Te skrzynki.
Jakie masz rozkazy? Oczywiście.
Tu. Tu.
Co rozkażesz? Oczywiście.
Tych się chyba nie da zniszczyć.
Już biegnę!
Nadchodzi sprawiedliwość. Mądry plan.
Tu czysto.
Nic cię już nie uratuje.
O.
Jak najbardziej. Jak najbardziej.
Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Na honor.
No i łowca niewolników. Nawet nie zostanie niewolnikiem.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Po prostu będzie git.
Jak najbardziej.
Dobra.
Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej.
Pokonaj wodza łowców niewolników.
Na honor.
I finito. Wioska uratowana, ludzie wdzięczni.
Chwała ci, książę.
Sylwia.
A co z tymi, których zabrali orkowie?
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wrócą niedługo do swych domów.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Ani chwili nudy. W drogę!
No i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz. No i zapraszam ponownie. Wiśnia Szeryki, do zobaczenia next time.